Po zamieszkaniu razem pierwsze 2,5 roku, można powiedzieć, było wszystko dobrze. Zwykłe, normalne życie. Później zaczęły się kłopoty tego typu, że bardzo często zaczęła się pojawiać jej mama.
Zawsze.
Praktycznie nie było momentu, żebyśmy mogli sami spędzić czas bez telefonów, SMS-ów, bo to mama, bo to mama.
Mamusia. Dzień dobry. A dlaczego ta mama tak ingerowała?
To jest
Mówiła jej, że jest nieszczęśliwa z tobą, coś się nie układa? Tak?
Jej mama jest typem osoby, co, że tak powiem, w ogóle ingeruje, lubi się wtrącać w pewne sprawy. Człowiek już to nawet odsunął na bok, bo uważał, że jesteśmy razem, jakoś temu podołamy, ale no nie było momentu, że my nawet będąc na zakupach spożywczych, w ciągu nawet godziny czasu nie było dwóch, trzech telefonów.
Mhm.
Co?
Tak. Tu postanowiłem zatrzymać.
W ciągu godziny dwóch, trzech telefonów?
Tak, na początku mamusia nie brała udziału w tej miłości, tak?
No dała się temu rozwinąć, a później wjechała na pełnej.
Tak jest. A później była wszędzie. Nawet na zakupach dzwoniła do Żanety.
Ale o czym tu rozmawiać? 3 razy dziennie? 3 razy w ciągu godziny?
Tak, to zdajesz sobie sprawę, ile razy w ciągu dnia mogła dzwonić mama, jeśli dzwoniła 3 razy na godzinę.
Jak, czekaj, dobra matematyka, to dużo.
Ehe. Tylko nigdy do Krzyśka, tylko zawsze do Żanety i ją wyłączała z życia z Krzyśkiem, tak?
No do córeczki!
Na razie jeszcze problem jest taki dziwny, nie?
To ja się trochę Krzysiowi nie dziwię.
Nieokreślony. Lecimy dalej.
Kochaj albo rzucaj.